Moi drodzy, jeżeli chcecie spędzić święta Bożego Narodzenia smacznie i zdrowo i wykwintnie, to zapraszam do skorzystania z mojej oferty na stronie www.bastionsmaku.pl do zakupu tych wspaniałych, wykwintnych wędlin. Nie wyobrażam sobie na świątecznym stole, żeby zabrakło wędzonej szynki, takiej szynki, jak była 30 czy 40 lat temu. Kochani, a teraz coś dla naszych dziadków, dla naszych babć, które doskonale pamiętają zapach i smak baleronu, prawdziwego baleronu. Pamiętacie, jak się czekało się na święta, kiedy nasi rodzice wyciągną z wędzarni i przyniosą taki baleronik do domu. Niesamowita, wykwintna wołowina Jarla. Jej smak zawdzięczamy niesamowitemu maceratowi, w jakim ona leżakuje, a leżakuje, moi drodzy, między innymi oprócz takich ziół leśnych, to trzy dominujące pieprze. Bardzo delikatna, krucha i przyjemna. Schab dojrzewający kiedyś nazywał się schabem łososiowym. Jest to produkt długo wędzony, lekko dojrzewający, bardzo aromatyczny i bardzo delikatny. Wręcz powiedziałbym, że wykwintny i sprawiający bardzo dużo radości podczas konsumpcji. Kiełbasa oschła. Kiełbasa oschła, moi drodzy, to kiełbaska, w której zamknięte są wszystkie smaki, które nasza dusza słowiańska pragnie. A pragnie surowości, pragnie wykwintnych ziół, gorczycy, a pragnie też, moi drodzy, czosnku naszego polskiego harnaś. No i oczywiście posmaku kindziuka. Osobiście nie wyobrażam sobie świąt bez polędwiczki borowej. Polędwiczka borowa, moi drodzy, to poezja smaków. Między innymi suszone grzyby, prawdziwki mielone w maceracie tutaj są. Miód, peperoncino włoskie, tymianek i wiele jeszcze wspaniałych ziół. Moi drodzy, bardzo maślana, tak jak widzicie, ale ta końcóweczka tutaj taka wyschnięta. Moje drogie panie, tarkujcie, wrzucajcie te okruszki do sosów typu winegret, polewajcie swoje ulubione sałaty, a wasze przyjaciółki będą pytały się, skąd macie taką wspaniałą przyprawę.